O, w szóstej dziesiątce jestem. No to już jest chyba y, y, słodka tajemnica Pana Boga, no, którą w jakimś tam momencie swojego życia y, odkryłam jako swoją drogę powołania. Myślę, że nie bez znaczenia y, była tutaj Maryja, ale też i moja mama, która właśnie u Matki Bożej wypraszała łaskę y, macierzyństwa, równocześnie składając taką obietnicę, że dziecko, które się urodzi, będzie własnością Matki Bożej. I tak w największym skrócie to się stało. Ja nie miałam świadomości przez wiele, wiele lat o takim właśnie akcie poświęcenia dziecka Maryi, którego aktu dokonała moja mama. W związku z tym, kiedy rozeznawałam życie zakonne i miejsce swojego, że tak powiem, życia, nie kierowałam się od razu wyborem, że ma to być zgromadzenie maryjne. I może właśnie dobrze, że nie wiedziałam o tym akcie poświęcenia mamy, bo byłam bardziej otwarta na działanie Ducha Świętego, byłam otwarta na różne znaki, które no właśnie ewentualnie wskazywały mi drogę do zgromadzenia. A równocześnie może to też utrudniało mi, bo gdybym wiedziała, że moja mama aż tak bardzo była nakierowana na Maryję, to, to może szukałabym od razu maryjnego zgromadzenia. A tak przymierzałam się troszeczkę do różnych zgromadzeń, równocześnie bardzo wyraźnie odczuwając, że to nie jest to zgromadzenie. Chociaż oczywiście nic złego ani przykrego mnie tam nie spotkało, ale czułam w sercu, że to nie jest moje miejsce. No i właśnie rok przed maturą spotkałam na rekolekcjach siostrę służebniczkę Maryi Wielkopolską, którą tak po prostu zagadnęłam, ponieważ patrząc na jej strój nie znałam takiego zgromadzenia. Zapytałam, skąd jest, co robi w zgromadzeniu. I ona w dwóch zdaniach właściwie odkryła przede mną, że to jest właśnie to miejsce, to zgromadzenie i ta posługa. I tak właśnie trafiłam do sióstr służebniczek, których wcześniej zupełnie nie znałam, ani miejsca, gdzie, gdzie później wstąpiłam. No, dwunasty rok posługuję tutaj w sekretariacie generalnym. To jest takie miejsce Pewna, pewna pustynia i pewna samotność. <laughs> Samotnia, o może tak bardziej. Bo pracuję tutaj zazwyczaj sama. I można powiedzieć, że jest to takie miejsce, gdzie tworzy się pisaną historię zgromadzenia. Ponieważ wszystko to, co się dzieje w terenie, wszystkie posługi sióstr, dzieła, które są prowadzone w zgromadzeniu, one mają jakby swoje odniesienie do konkretnych dokumentów, do konkretnych pism. To wszystko jest przechowywane właśnie w takiej formie pisemnej, jako dokumenty, jako historia zgromadzenia, która no, pozostaje. Powiedzmy, mijają pokolenia sióstr, mijają też pewne dzieła, pewne posługi, pewne domy nawet, a historia zostaje. I tak oczywiście w ogólnym jakimś skrócie wygląda moja, moja codzienna posługa. Moja relacja z Panem Jezusem jest właściwie codziennie chyba jakby odkrywana na nowo i, i codziennie w jakiś sposób weryfikowana. Ja już niejednokrotnie doświadczyłam, że, że Pan Jezus potrafi bardzo zaskoczyć. Czy to na modlitwie, czy w przeżywanych jakichś wydarzeniach. I właściwie zauważam, patrząc na, na swoje życie duchowe, czy na swoje życie modlitwy, że to jest nieustanna, nieustanna jakaś weryfikacja, w jaki sposób przychodzi do mnie Pan Jezus, w jaki sposób daje mi się poznać, w jaki sposób zaprasza do, do bycia z Nim. Myślę, że na różnych etapach swojego życia bardzo różnie przeżywałam tę relację z Panem Jezusem. Dzisiaj może z tej racji właśnie, że pełnię taką posługę pewnej takiej właśnie, takiego wyciszenia, takiej samotni, no ta modlitwa również bardzo często sprowadza się właśnie do, do takiej wewnętrznej też ciszy, wewnętrznego, cichego przebywania z Panem Jezusem. Po prostu lubię tak pracować, lubię tak się modlić.
Modlitwa w intencji powołań. Boże, który powołujesz wielu, aby przynosili trwały owoc zbawienia i świętości w Twoim Kościele, usłysz błagania swego ludu i spraw, aby każde powołanie zostało ochotnie przyjęte i rozwijało się, osiągając swą pełnię w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Amen.